May the Force be with us. <laughs> Your pathetic rebellion ends here.
Hej, witam was, ja jestem korgames, a to jest gra Star Wars Battlefront yy, i planeta Endor, mapa chyba Wypadek na bagnach, czyli to jest ta, ta mapa, gdzie, gdzie były Ewoki w filmie. Jest to mapa bardziej taka snajpersko-kamperska lub taka... o fuck, muszę się przyzwyczaić, że się broń tak nie zmienia. Lub taka mapa bardzo szybkiej akcji z ukrycia. Dobra, tego stawiamy tu, a tutaj lecimy. No i słabo. Dobra. Star Warsa oczywiście otrzymałem parę dni po premierze, ponieważ miałem pewien problem w sklepie z wysyłką, złą wersję wysłali. A pojawia się dopiero teraz, bo oczywiście jak zwykle mi się nie chciało nagrywać tego wcześniej. Według Origina pograłem jakieś... No, serio ścierwo. Dobra, to było słabe. Według Origina jakieś te jedenaście, sześć godzin pograłem, mam jedenasty level. Gra mi się podoba, czuję to co w Battlefieldzie trójce, czyli syndrom jeszcze jednego meczu. Polecam chyba póki co. No, w końcu. Dobra, jak widzicie, akcja jest bardzo szybka naprawdę. To jest tryb potyczka, czyli taki zwykły drużynowy deathmatch. I według mnie to jest naprawdę jedna z fajniejszych map. Jedyne czego żałuję to to, że nie można grać Ewokami. Chciałbym takim miśkiem po, po drzewach pobiegać. Z dzitą. Gdzieś tutaj ktoś jest, tylko nie wiem kto i gdzie. Nie, to jest właśnie ten. Orbital Strike, o nie. Dobra, spieprzam.
No serio. Płotek zahaczyło. To było słabe. Aha, czyli się skampili na drzewach. Spoko, to trzeba dołem podbiec. Tu pewnie ktoś będzie szedł już. I tylko dlatego by mnie wręcz dobił. No brawo. Tak by nie dostrzelał już. W grze są karty, tak samo jak były w Titanfall, tylko tam były jednoraz-, jednorazowe, a tutaj są jednorazowe na grę. Oraz karty zwykłe, które dają na przykład jak, jak mam teraz taki karabinek. I na mapie leżą porozrzucane takie bonusy, jak na przykład ten tutaj. Dodają nam jakieś tarcze, granaty, rakiety i tak dalej. O, ho, ho. Dobra, gangbang. Nie miałem szans. Co bym tutaj wziął? Coś dalszego. Wezmę sobie ten, czyli taki ten klasyczny blaster, który wszyscy znają dźwiękiem. Tam ktoś był. Ale go prawdopodobnie ostrzegłem. Fuck, wiedzą o mnie. Znowu wręcz. Jakieś ścierwo. Dobra, też będę atakował wręcz. Spoko. Dostałem partnera, super. Czyli gościa, który tak jakby ze mną jest połączony i możemy sobie nawzajem pomagać. No serio. trzy H P. Użyję ręki sojusznika. Ha, płoń śmieciu. O kurde, zaraz tam będzie reszta. To był taki skan, taki jakby wallhack.
Dobra, był tu chyba zginął. Fuck. To ciężko jest pomyśleć i pomylić się. Łatwo. Znaczy nie łatwo, nie ciężko, tylko łatwo. Jest się pomylić, z której strony strzela, strzelają nasi. Jasne, spoko. Z której strony strzelają nasi. Jak się na przykład wychodzi pomiędzy ogniami. Trzeba patrz-, patrzeć oczywiście na minimapkę, no ale zawsze możemy się pomylić. Pole drużynowe. To jest taka tarcza, jak była w częściach Gwiezdnych Wojen jeden trzy. Tu jest gościu. I zanim... Kurde, nie zdążyło się załadować, spoko. Ale tak jestem pierwszy. Oho, tam jest jakiś jeden człowieczek, ale on jest po drugiej stronie. Tutaj też ktoś skana zapuścił chyba. Okej. Atak orbitalny, o, to będzie idealne teraz. Tylko gdzie by go puścić? Żeby się wystraszył gościu tylko. Fuck. Spoko. O, ktoś mnie wyprzedził, muszę to zmienić. Tego chyba nie użyję tutaj. Fuck, jestem idiotą. Z tej strony coś mnie nie lubią, pobiegnę na drugą. Póki co jesteśmy na prowadzeniu, a to się szybko może zmienić. To chyba nic mi nie da na tym trybie. Dokładnie tak. Nic nie dostałem. Powiem szczerze, nawet nie wiem, co teraz opowiadać, jakieś pierdoły, bo tu wszystko widać w sumie. Nie, ktoś mi chciał namierzyć. Ja cię zaraz namierzę, śmieciu. No. Ojej, i znowu jestem pierwszy. A, tak nieznacznie. To chyba... Nie, tu jakiś tam tak leciał. Grafika jest w porządku. Wygląda ładnie, ale dupy nie urywa, bym powiedział. Fajnie ten ca-, całokształt, ale chyba troszkę mi się tak wydaje, że są niższe tekstury.
Dobra, porobieni. Damy radę jeszcze dziesięć czterdzieści sekund? Chyba nie. Fuck, nie dolatuję chyba. A. Co ty myślałeś, że ja cię nie zabiję? No, oui. Takie ledwo co zwycięstwo, ale w porządku jest. Mecz trwał dziewięć minut. Myślę, że będę wrzucał tak po jednym meczu, bo tutaj w sumie trochę pokazać można, a, a nie wszystko. Będzie tak wrzucane, jak było z Battlefielda, czyli że tak jeden mecz, komentowanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jestem pierwszy, tak czy inaczej. Dzięki za to, że oglądaliście. Zaraz jeszcze pokażę, jak to wygląda tam na ekranie podsumowania. I to będzie chyba wszystko w tym materiale. Chcę już dobić do trzynastego levelu, żeby zdobyć jetpacka. To jest bardzo fajny i przydatny przedmiot. Laguje F P S zawsze na ekranie podsumowania i na ładowaniu mapy. To w sumie normalne, bo się to czytują tekstury. E, tak czy inaczej, możemy sobie zmieniać tutaj jeszcze blaster, jest ich no parę na, paręnaście chyba. Nie wiem, nie będę ich liczył. E, gwiezdne karty. Jest ich tyle, tyle, tyle. Większość jest bezużyteczna. Wygląd. Mamy dużo jakichś tam głów, pierdół i tak dalej. Ja czekam sobie na... Mamy oczywiście tutaj takie klasyczne ludzkie. Mam, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć głów takich innych ras. Ja czekam sobie na to, ma to dopiero, dopiero na pięćdziesiątym levelu, czyli na maksymalnym. To jest Rebelii. Imperium nie mogę teraz wejść, bo nie jestem Imperium, ale są jeszcze takie różnego typu emotki. Droid. Droid jest fajna. Tylko że prawda jest taka, że w bitwie się jej nawet nie używa. To wszystko na dziś. Dzięki za to, że oglądaliście. Hejos.